Przyszłość energetyki na świecie to jest bardzo duże wyzwanie, ponieważ zmagamy się, jak doskonale wszyscy wiemy, z problemem ocieplenia klimatu i większość krajów podpisała porozumienie paryskie, które zakłada, że przed 2050 rokiem nie pozwolimy na to, żeby średnia temperatura podniosła się powyżej 2 stopni w porównaniu do czasów preindustrialnych, a najlepiej, żeby było to poniżej 1,5 stopnia, bo nawet ten zakres pomiędzy 1,5 a 2 stopnie Celsjusza może już znacząco w negatywny sposób odbić się na naszej planecie. No oczywiście jednym z głównych sposobów na osiągnięcie tego jest dekarbonizacja struktury wytwarzania energii elektrycznej, co na świecie się dzieje w coraz większym stopniu. To warto zauważyć, że Unia Europejska poprzez swoje działania napędza w dużym stopniu jednak debatę publiczną globalną. Stany ostatnio po wyborze na prezydenta kraju Joe Bidena wróciły do porozumienia paryskiego. Z kolei także nie tak dawno temu Chiny, które są jednym z największych emitentów dwutlenku węgla, ogłosiły, że do 2030 osiągną swój poziom maksymalny, a potem będą schodzić i do 2060 roku osiągną neutralność węglową. Nie jest to mocno neutralność klimatyczna, ale też jest to znaczący krok naprzód. Na świecie bardzo szybko rozwijają się odnawialne źródła energii. Tu należy zauważyć bardzo duży wzrost instalowanej fotowoltaiki czy elektrowni wiatrowych. W przypadku Polski, jeżeli spojrzymy na politykę energetyczną Polski do 2030 roku, no to po pierwsze mamy duże wyzwanie, jeśli chodzi o dekarbonizację gospodarki, zwłaszcza w kontekście tego, że już podpisaliśmy przecież porozumienie, górnicy się zgodzili, że wycofujemy się z wydobycia węgla do 2049 roku. No a po drugie z tym, że jednak zapotrzebowanie na energię elektryczną cały czas będzie wzrastać. Obecnie jest to 160 terawatogodzin rocznie, ale w 2040 będzie to według prognoz PSE nieco powyżej 200 terawatogodzin rocznie. No i w jaki sposób będziemy to realizować, jeżeli będziemy odchodzić od węgla? Po pierwsze, prognozowany jest przynajmniej do pewnego momentu, czyli do momentu, kiedy nie będziemy włączać znacząco więcej energetyki jądrowej, prognozowany jest wzrost wykorzystania gazu ziemnego jako paliwa przejściowego, tak jak to miało miejsce w wielu krajach Europy Zachodniej w przeszłości, kiedy one dokonywały dekarbonizacji swojej gospodarki. Mamy także przewidziany duży wzrost inwestycji farmy wiatrowe. W finalnej wersji przedstawionej w PEP-ie w 2040 roku rząd zakłada, że będziemy produkować aż 19% energii rocznie z wiatru, z elektrowni wiatrowych zainstalowanych na morzu i 11% z elektrowni wiatrowych zainstalowanych na lądzie. Tutaj warto wspomnieć, że oczywiście elektrownie wiatrowe zainstalowane na morzu też są bardzo wysokim kosztem. Jest to nawet nieco więcej niż przeznaczono będziemy przeznaczać na budowę energetyki jądrowej. No ale mają też znacznie większą efektywność niż elektrownie wiatrowe instalowane na lądzie i po prostu dużo, dużo więcej energii zapewniają, dużo, dużo, dużo stabilniej nieco niż elektrownie wiatrowe na lądzie. Oczywiście mamy udział atomu. Tutaj elektrownie jądrowe mają stanowić kilkanaście procent w finalnym zużyciu energii w 2040 roku. No i niewielki, pewien udział cały czas wzrastający, głównie prosumencki w przypadku energetyki słonecznej, natomiast nie ma co się oszukiwać w Polsce przy naszych warunkach nasłonecznienia energetyka słoneczna nie będzie dominującym źródłem energii, raczej wspomagającym.